Cześć, jestem Hania, aka Wiewiórka. Jak widać, udaje mi się zrobić drugi odcinek Wiewiórczej Utopii. Tak. <laughs> Pachnie grillem. Jestem na działce. O tak. Za jakieś dziwne kwiki godowe przepraszam. Jest dzień wolny, jest dużo ludzi. Mam nadzieję, że mówię wystarczająco głośno, bo trochę się krępuję. Teraz. Tak. W każdym razie chciałam dzisiaj podjąć temat bardzo częsty, z tego co wiem z rozmów ze znajomymi, czy z innymi osobami, mniej znajomymi, czy z własnego doświadczenia. I chyba najbardziej ze swojego doświadczenia. Auć. <laughs> No tak. Lęk przed odrzuceniem oraz lęk przed bliskością. To są naprawdę dwie zmory bliskich relacji. I komu to zawdzięczamy? Naszym opiekunom, dzięki którym wykształciły się pewne style przywiązania, zwłaszcza tam do trzeciego, piątego roku życia. Jeśli nie dostaliśmy od naszych rodziców poczucia bezpieczeństwa, akceptacji, sprawczości, bezwarunkowej miłości, no to będziemy czuli, że nie warto się otwierać, bo relacje międzyludzkie są bardzo zagrażające. Zwłaszcza, że jeżeli jesteśmy małymi ludźmi, to ta bliskość naprawdę gra kluczową rolę, bo odczuwamy, że bez tych opiekunów możemy wręcz zginąć, bo to jest w sumie prawda. I ironia polega na tym, że jeśli naprawdę bardzo, bardzo ktoś nas zrani, Odrzuci naprawdę w taki, nie wiem, intensywny czy skrajny sposób, że nie wiem, czasami będzie nam dawać bliskość, a potem nas odrzuci. To już w ogóle świetne kombo. No to bardzo często nawet w dorosłym życiu, jeśli ktoś nas odrzuci, nawet nie jakoś tak bardzo, tylko nie wprost, tylko no czasami to już można po prostu usłyszeć, że ktoś potrzebuje czasu dla siebie, a ty już zaczynasz świrować, że to już jest koniec, to już jest koniec relacji. Bardzo często też możesz czuć aż ból fizyczny z tego powodu. Jakby nie polecam. Ale to już są, nie wiem, czy skrajne przypadki, czy może często się to zdarza, ale nie robiłam jakby jakichś badań naukowych na ten temat. To jest tylko moja luźna obserwacja z wielu lat. No ale też zamiast tego bólu po prostu chodzi to za nami przez większość życia, przez całe życie, jak nie przez całe życie, dopóki, o ile się szczaimy, że coś jest nie tak i że to boli i nie pozwala nam to tworzyć bliskich relacji z innymi, czy nawet ze samym sobą, nie? No bo jeśli ktoś od małego pokazał nam, no, że nie jesteśmy warci uwagi, miłości, że właściwie nie mamy sprawczości nad swoim życiem, bo no jak już cierpimy, no to cierpimy, a jak nie zasługujemy na takie podstawowe rzeczy, no to już w ogóle, no to czego my możemy oczekiwać od świata i od innych, skoro jesteśmy aż tacy, no nie wiem, niefajni. Chciałam przekląć, ale staram się nie. No tak, to ciężko jakby wymagać od kogokolwiek czegokolwiek dobrego. Bo cały czas czujemy takie zagrożenie od innych osób. No i jeżeli czujemy się blisko, jeżeli boimy się bliskości, to bardzo często jesteśmy bardzo wycofani. Nasze relacje są dosyć powierzchowne.
Staramy się nie przywiązywać do innych ludzi. Takie, no jak ktoś coś odpierdoli, ups, przeklełam, no to nara, nie? Jakby nie przywiązałem się aż tak bardzo, żeby mnie to bolało, więc idę zmienić otoczenie, będzie lepiej może, jak nie, no to pójdę dalej i jakby spoko, nie? Gorzej, jeżeli akurat jakimś cudem jesteś długo w relacji, ale jesteś zamknięty emocjonalnie. I jeszcze lepiej, jeśli twoim partnerem, partnerką będzie osoba, która ma lęk przed odrzuceniem. Bo takie osoby raczej wchodzą w głębsze relacje, aczkolwiek jest tam dużo kontroli drugiej osoby, samokontroli i takich skrajnych emocji i cały czas węszenia jakichś, nie wiem, dziwnych sytuacji, odrzucenia, czy taka osoba, zwłaszcza jak jest z tą drugą, która się nie angażuje, to ciągnie ją do niej, bo zazwyczaj w układzie opiekun, to ten opiekun był właśnie niedostępny emocjonalnie. I to już wygląda całkiem znajomo, prawda? Więc czemu nie zabujać się w takiej osobie? No po co nam uwaga, skoro w nią nie wierzymy? No i ta osoba, która lęka się odrzucenia, wchodzi w tą relację coraz bardziej i bardziej i no nie wiem, po prostu robi wszystko, żeby pozyskać uwagę osoby, która boi się bliskości. Wszystko. Wszystko jest w stanie zrobić, a jeśli jej nie dostaje, to jest bardzo wybuchowa. Na przykład próbuje kontrolować drugą stronę, bo myśli, że jak zamknie ją w złotej klatce, no to wtedy ta osoba nie ma wyjścia. Musi być ze mną. No musi. Znaczy nie musi, ale tak ta osoba myśli, bo takie stany w ogóle Przez to, że często są takie nieracjonalne, bo już nie dotyczą sytuacji teraz, tylko sytuacji, która była kiedyś, no to takie zachowania bardzo często, kiedy patrzymy na nie z boku, wydają się być takie bardzo niezrozumiałe i mam taki wielki znak zapytania nad głową i jak, nie. <laughs> No właśnie. Aczkolwiek, jeśli ta osoba, która boi się odrzucenia, będzie napierać na tą, która boi się bliskości, to ta, która boi się bliskości, będzie jeszcze bardziej się oddalać. No bo w sumie wychodzi na to, że ma rację. Że bliskie relacje są naprawdę dziwne i bolą. No ale jakąś tam relację chce mieć. No bo że zacznie być naprawdę grubo, no to wtedy zazwyczaj ta osoba bojąca się bliskości mówi pa, <laughs> to ja idę szukać kogoś innego albo po prostu wychodzę. No i wtedy osoba, która boi się odrzucenia, oczywiście bardzo często szastają ją skrajne emocje, no i pewnie czuje, znaczy na pewno czuje, że ha, miałem rację. Mnie się tylko da odrzucić. Ja wiedziałem, że ona mnie odrzuci. Dokładnie. A ta osoba, która odeszła, która boi się bliskości, stwierdzi, że kurde, no miałam rację, żeby się nie angażować, bo te relacje bliskie są naprawdę pogrzane. <laughs> Tak, bo dużo gorących emocji tam się dzieje. No i co teraz zrobić, jeśli wchodzimy w takie schematyczne relacje, które się powtarzają? No jeśli nic się w tobie, we was nie zmienia i zrywacie tą relację i idziecie do kolejnej osoby, to znajdujecie jakby inną osobowość, inną fizycznie i ogólnie niby osobowościowo partnera, partnerkę, aczkolwiek wchodzicie w podobny schemat. I to się tak powtarza, i powtarza, i powtarza, bo ciągle szukacie tej bliskości, bo ciągle powielacie te rzeczy i nadal cierpicie i zastanawiacie się, dlaczego nic mi nie wychodzi w tej relacji. Co jest ze mną nie tak? Albo co jest z innymi nie tak? Bo różnie to bywa. Jeden powie, że ej, ja jestem kurwa spoko, nie? Przeknęłam. To z tymi ludźmi coś jest nie tak. Na pewno.
<sighs> Ach, no tak, jeszcze o czymś zapomniałam. Może być jeszcze takie kombo, że boisz się bliskości odrzucenia jednocześnie. To jest już w ogóle porypana sprawa. Bo wtedy lgniesz do osób, bojąc się odrzucenia, węszysz spisek, odpierdzielasz jakieś różne rzeczy, zwłaszcza jeśli jest spokojnie, to wtedy na pewno musi się coś stać. Wtedy wszczynasz, nie wiem, awantury, doczepiasz się do wszystkiego i jak już widzisz, że jesteś na skraju, ta osoba cię odrzuci, to wtedy robisz wszystko, żeby została. Albo po prostu dystansujesz się i pokazujesz, że jakby okej, ja już mam luz, już nie odpierdalam, jestem spoko, bo mam wyjebane chwilowo. No i takie osoby zazwyczaj wchodzą w relacje, które też mają taki styl przywiązania. I tak sobie tańczą emocjonalnie. No ale zbliżając się do końca, nagrywam ten film, kurde, piąty raz i trwa krócej niż ten trzeci. Tamten trwał 30 minut, ale już powoli uczę się, żeby bardziej zwięźle mówić, chociaż i tak mogłabym bardziej zwięźle, ale no dojdziemy do tego. Także jesteś sobie takim człowieczkiem i wszystko cię już zaczyna wkurzać. Czujesz się bezradny i co teraz masz z tym wszystkim zrobić? No, jeśli już zaczynasz zdawać sobie z tego sprawę, że coś jest nie tak w tobie, to już jest pierwszy kroczek. Drugim kroczkiem jest przyznanie się do tego, takie całościowe przed sobą, a kolejny, no najlepiej by było, żeby pójść na terapię, bo jakby można samemu to zrobić, prawda, ale terapeuta, dobry terapeuta, pozwoli ci szybciej to ogarnąć, bo to nie jest to samo, co rozmowa z koleżanką. Rozmowa z koleżanką jest obustronna, aczkolwiek terapia jest jednostronna, czyli skupiacie się obydwoje na sobie, terapeuta jest bezstronny i jeśli chodzi o psychodynamiczną, na przykład, na którą ja chodzę, znaczy teraz nie miałam przerwę, no to siedzi sobie pan, pani terapeuta i ty sobie opowiadasz o swoich problemach i on ma za zadanie nakierować ciebie na coś, czego ty jeszcze nie zauważasz. I chodzi o to, i to jest najlepsze, bo to jest coś innego niż dawanie rad, że On jakoś tak pośrednio próbuje zrobić coś takiego, żeby to dojście do źródła problemu wychodziło z ciebie. No bo każdy może ci powiedzieć, ej, stary, jakby, nie wiem, masz problem z akceptacją siebie i jakby zrób coś z tym i w ogóle, no to zazwyczaj to nie działa, nie zdaje testu, bo ktoś ci to mówi z zewnątrz, ale emocjonalnie jakby nadal tego nie czujesz, bo to jest długi proces. No i taki właśnie terapeuta naprawdę bardzo, bardzo, bardzo może pomóc. No. I jak już zaczniecie sobie rozmawiać o tym, wybebeszać się i wyrzucać wszystkie jakieś żale, traumy i to wszystko, co w tobie zalegało, bo to jest taki naprawdę duży balast. No to to jest bardzo duży balast, prawda? No to powoli, powoli zaczniecie czuć ulgę, powoli zaczniecie dochodzić do tego, jak wasi rodzice was traktowali, jak to na was wpłynęło, ile złego wam zrobiło, czasami też coś tam może dobrego, ale no z takimi problemami no to raczej trudno coś znaleźć, ale nie chcę generalizować, bo nic nie jest albo czarne, albo białe. Więc jeżeli powoli zaczniecie docierać do tego, dlaczego utraciliście to wszystko, co powinniście dostać, no to potem jak już się rozpadniecie, to z terapeutą zaczniecie budować powolutku swoje nowe, fajniejsze dla was samych ja. Czyli będziecie powoli budować poczucie bezpieczeństwa, poczucie sprawczości, poczucie bycia wartym miłości. Bo to jest coś takiego naprawdę świetnego, jak to czujesz. Ja to czuję tutaj, takie ciepełko, zwłaszcza jak medytuję. I to jest naprawdę świetna rzecz. Polecam. Nadal pachnie grillem. Odchudzamy się. Znaczy, nieważne.
No. Nie wiem, czy coś jeszcze. Ten film trwa i tak długo, więc... Ale i tak go chyba wrzucę. Nie no, wrzucę raczej. <laughs> Więc... No. Dziękuję za uwagę. Miło mi, że jesteś. I wiesz co? Jeśli obecnie nikt w ciebie nie wierzy, nawet ty sam, to chcę ci powiedzieć, że mimo, że cię nie znam, ja w ciebie wierzę. Bo wierzę w każdego człowieka na świecie. I uważam, że każdy rodzi się nieskazitelnie dobry i czysty. Nie pobrudzony przez zepsutych dorosłych. I jeśli zdasz sobie sprawę z tego, że to, co w sobie miałeś na początku, jak byłeś mały, nadal masz, tylko musisz to odkopać i jakby zmyć z siebie tam niefajny brud, to wtedy jakby możesz wszystko. Bo może nie wszystko, ale jakby, że masz dużą sprawczość i możesz naprawdę bardzo dużo. I to jest właśnie ważne i wiem, że sobie poradzisz, bo jesteś wart miłości i akceptacji. Każdy z nas jest, po prostu. Jeśli ktoś dotarł do końca, jestem pełna podziwu. Badam teren, więc może następnym razem będą krótsze. Albo nie. <laughs> Nie wiem, zobaczymy. I tak traktuję to jak taki mój mały dziennik i taką małą terapię. I przy okazji może pomogę komuś. Albo chociaż zapalę jakąś lampeczkę w głowie, czy nakieruję na coś. No po prostu jakby dzięki za wejście do wiewiórczego świata. Mamy tutaj krainę mlekiem orzechowym płynącą, wiewiórkami na pontonach, z małymi okularkami przeciwsłonecznymi i wodą z orzechów, w szklance z parasolką, czy coś. I wiewiórczych terapeutów. To jest ważne w ogóle. I nie, no i w ogóle jest jeszcze cały las, całe towarzystwo leśne, ale no o tym może kiedyś indziej. Pa!